Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków naszego programu i zapraszam na losowanie dużego lotka. Oczywiście pod nadzorem Komisji Kontroli Gier i Zakładów.
To była trudna rozłąka ze studiem Lotto?
Myślę, że tak. Dlatego wie pan, że jeśli przez dwadzieścia, prawie dwadzieścia pięć lat zapala się ta lampka w kamerze czerwona i potem pan tego nie ma, to pan coś brakuje.
To uzależnia.
Uzależnia to. Potem oczywiście no, był trudny okres, ale ja jestem do tego przyzwyczajony.
Najwyższa wygrana, jak do tej pory, to wygrana z szesnastego kwietnia. Padła ona w Szczecinie i wyniosła ponad osiem miliardów osiemset pięćdziesiąt jeden milionów.
Czy pan sam grywał w lotka?
Tak, proszę pana, grywałem, ale...
Nie musiał pan sprawdzać przed telewizorem cyfr.
<laughs> Proszę pana, opowiem panu jedną rzecz. Kiedy byliśmy w telewizji publicznej na Woronicza, to mieliśmy swoją własną ekipę. Kolega Andrzej taki, niestety już nie żyje, był operatorem. Zawsze przed wejściem na żywo jest tak zwana próba generalna, wszystko jest. Andrzej mówi, dzisiaj zagrałem. Jest to losowanie próbne. Widzę, że kamera mu się trzęsie, podchodzi mi pokazuje. Sześć wylosowanych liczb. Ja mówię, o, no rzeczywiście, jest losowanie na żywo, ani jedna jego liczba nie padła. No ale to jest właśnie to szczęście, że ktoś ma szczęście albo nie.
Czy jeśli dzisiaj byłaby taka możliwość, czy pan wróciłby do tej pracy?
Wie pan, to jest ciekawe pytanie, ale uważam, że w tym formacie nie, bo teraz, w tym programie jest przerost formy nad treścią. I to mi się nie podoba.
Oprócz wielu wrażeń muzycznych życzymy Państwu również szczęścia w grze.
Moje szczęście w dużym lotku to jest tylko sto dwadzieścia złotych. No, po tylu latach czy mi się nie należy?
Ale zawsze coś.
Przepraszam bardzo, no. Jakaś specjalna premia, no.
Proszę pamiętać, miliard w środę, miliard w sobotę.